Dzień dobry, witam serdecznie. Bieżąca analiza techniczna to temat naszego spotkania. Ja tylko na początek wspomnę, że jutrzejsze nasze spotkanie się nie odbędzie, więc zaproszę Państwa po, na kolejne, które będzie już po świętach, czyli bodajże we wtorek. E, dobra, a my przechodzimy już po, do wykresów. Tradycyjnie muszę trochę poklikać. Dobra. E, zaczynamy od walut, euro-dolar. Cały czas mamy ruch boczny konsolidacyjny. On się dość mocno rozbudowuje w czasie, co ciekawe, nie w cenie. W bardzo wąskim przedziale, bo to jest raptem pół figury sześćdziesiąt pipsów. Od dołu jeden zero pięć osiemdziesiąt, mniej więcej od góry jeden zero sześć pięćdziesiąt i cały czas tkwimy w tym impasie. Ja skłaniam się powoli coraz bardziej ku założeniu, że może to być jakiś rodzaj fazy dystrybucji, a tym samym też notowania mogą próbować zejść do niższej wartości, czyli deprecjacja euro wchodziła gdzieś by tutaj w rachubę. No między innymi wskaźniki zmuszają mnie do takiego założenia. Brak reakcji popytu z ostatnich dni oczywiście też, no ale cały, cały czas brakuje dowodów w postaci przełamania tego lokalnego wsparcia jeden zero pięć osiemdziesiąt. Dopóki to nie nastąpi, no to trzeba mieć w głowie jakąś lekką wątpliwość, czy tego typu scenariusz będzie realizowany. Bo oczywiście pod względem trendu no to nowego dołka nie mamy, czyli cały czas struktura wyższych szczytów, wyższych dołków tutaj nas obowiązuje. Idziemy w stronę Nowozelandczyk, Australijczyk. Wczorajsza sesja koloru czarnego. Zostało mocno naruszone wsparcie, przepraszam, tak, wsparcie zero sześćdziesiąt trzy dwadzieścia. W tej chwili notowania próbują wyjść powyżej tej wartości, ale to może być kolejna korekta w ramach no, rozpoczętej fazy wyprzedaży. Ona nie jest jeszcze duża, nie jest agresywna, no ale zielony obszar według mnie został poważnie naruszony. Jeżeli w tej chwili mamy testowanie od dołu tej sekwencji, no to podaż w miarę sprawnie powinna się pojawić na tym parkiecie, a tym samym też doprowadzić notowania prawdopodobnie w stronę zero sześćdziesiąt dwa. No, ja zdanie zmienię, kiedy cena wróci um, powyżej zero sześćdziesiąt trzy dwadzieścia, ale z takim trochę większym impetem bym sobie życzył, żeby to się pojawiło, czyli to bieżące podejście od dołu, no to jest troszeczkę za mało, żeby stwierdzić, że zmienia się tu charakterystyka wykresu, więc te niższe szczyty, które mamy od trzynastego grudnia, dziś tutaj mi cały czas ciążą. W przypadku Australijczyka notowania po wczorajszych zmaganiach z poziomem zero sześćdziesiąt siedem dzisiaj wychodzą powyżej tej wartości, więc ja wracam do mojej pomarańczowej strefy i będę zastanawiał się, czy okolice zero sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt Pewnie z jakimś tam próbą dotarcia nawet do zero sześćdziesiąt osiem nie będą pewną zaporą dla białych świec. Dość duża aktywność podaży w tym obszarze, więc trzeba się liczyć z tym, że jeżeli coś ma się zmienić na korzyść posiadaczy krótkich pozycji, to dopiero w tym miejscu. Ogólnie no mamy ruch konsolidacyjny, więc nie za łatwo jest stwierdzić, co się tutaj tak naprawdę dzieje. A ruch konsolidacyjny ma to do siebie, że z jednej strony może być zapowiedzią oczywiście dalszych wzrostów, a z drugiej strony no, takie pojęcie jak dystrybucja tutaj też powinno się gdzieś pojawić, no ale trochę brakuje tej aktywności podaży, żeby ta dystrybucja przerodziła się. Łatwiej byłoby to stwierdzić, gdyby wskaźnik M A C D był w wartościach ujemnych, tak, a na razie utrzymuje się dość blisko zera, ale po dodatniej stronie, więc zostajemy w konwencji, że tutaj jeszcze popyt ma coś do powiedzenia. U S D C A D. Tutaj też mamy mały impas, aczkolwiek jest on w dość szerokim zakresie, bo pomiędzy jeden trzydzieści pięć a jeden trzydzieści sześć, czy nawet jeden trzydzieści siedem, to jest ten obszar pomiędzy mniejszą strefą pomarańczową a niebieskim obszarem. Ja przeciągam co jakiś czas tą linię poprowadzoną po dołkach, która rozbudowywuje się w czasie. Ogólnie nachylenie wykresu w miarę neutralne, bez jakiejś agresywności. Przypomnę, że duży R G R nie zebrał jeszcze całego swojego żniwa, ale uwzględniając te ostatnie wzrosty umocnienia dolara amerykańskiego, zastanawiam się, czy w ogóle jest szansa, żeby patrzeć jeszcze w stronę jeden trzydzieści siedemdziesiąt. Wydaje mi się, że to, ten scenariusz trzeba mocno odłożyć na półkę właśnie z racji tego, że te fale układają się wzrostowo, więc jeden trzydzieści osiem też powinniśmy brać pod uwagę jako potencjalny zasięg dla kolejnych białych świec. No, scenariusze spadkowe myślę, że będziemy wyciągali z szuflady, jeżeli jeden trzydzieści pięć zostanie pokonany, to na wykresie dziennym będzie rzeczywiście wyglądało to dość ciekawie. U S D C H F. Nie udało się wyjść powyżej zero dziewięć trzy pięćdziesiąt, więc traktuję, należało traktować to wzrosty do tego obszaru jako ruch korekcyjny, więc notowania znowu kierują się w stronę zero dziewięćdziesiąt dwa. Ostatnia korekta w relacji do poprzednich nie jest może jakaś imponująca, jest właściwie taka sama jak poprzednia, sto trzydzieści pipsów. Notowania w skalach dziennych ugrzęzły w dolnej części, w dolnej połowie wskaźnika Bollingera, a tym samym też jest to cały czas podkreślenie tej dużej aktywności podaży. To, co oczywiście może czekać ten instrument, to, to zwrócę uwagę na to pomarańczowy obszar, czy też lekko poniżej, bo ilość dołków, która pojawiła się tutaj pomiędzy zero dziewięćdziesiąt jeden a zero dziewięćdziesiąt dwa jest na tyle imponująca, że nie można przejść obok, nie wspominając o tej obszarze jako miejscu, gdzie te dołki w takim większej skali, ważniejszych horyzontach czasu, czyli tygodniowych, a może nawet miesięcznych, mogłyby się tutaj ukształtować. No, na razie tego nie ma, więc poza oczywiście zero dziewięćdziesiąt dwa, które zrobiło nam lokalnie ruch korekcyjny, więc zostajemy w tej tendencji spadkowej. Jen japoński.
Tam mieliśmy równość korekt, o czym już mówiłem. Trzy próby odbicia się od sto trzydzieści osiem dwadzieścia zakończyły się sukcesem, co sprowadziło notowania do sto trzydzieści jeden. To jest kolejne wsparcie. No i stąd może się rozpocząć kolejna korekta. Przypomnę, poprzednie korekty liczyły około cztery i pół do pięciu figur, więc ja mogę wziąć tą miarę, bo dwa razy już korekta miała tą wysokość, więc odłożę ją po prostu od minimów z przedwczoraj. No i wychodzi nam linia sto trzydzieści pięć piętnaście mniej więcej jako geometryczne, geometryczny opór. I to by się fajnie pokrywało. Ja przesunę tą pomarańczową górną strefę do szczytów, bo teraz oczywiście interesują nas szczyty, a nie dołki, czyli strefy oporowe. Przesunę to do miejsca, które, do przestrzeni, która charakteryzowała się pewną aktywnością podaży. Ja już to zaznaczam strzałkami spadkowymi, czyli właśnie w tym kontekście w stronę sto trzydzieści pięć pięćdziesiąt myślę, że będzie można spoglądać. Warunek konieczny sto trzydzieści jeden oczywiście musi pozostać stabilnym wsparciem. Na razie szanse na to są, duży górny cień na formacji na świecy cztery godziny, później mała konsolidacja, więc może się okazać, że to wyhamowanie przerodzi się właśnie w próbę jakiejś fazy wzrostowej. Duże spadki oczywiście na jenie mają też swoje konsekwencje na parach pochodnych, jak euro-jen czy funt do jena, więc zajrzymy sobie do jednej z nich, czyli do funt do jena. Tutaj trzy spadkowe strzałki w okolicach sto sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt zwiastowały, że opór jest w miarę stabilny. No, trudno było się spodziewać, że w tak krótkiej jednostce czasu te dziesięć figur zostanie pokonane, bo nawet wsparcie sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt jeden nie zatrzymało spadającej, spadającego funta, więc mój wzrok powoli będę kierował w stronę sto pięćdziesiąt osiem, a niebieską strefę czy sto sześćdziesiąt jeden będziemy traktowali jako najbliższy opór. I wydaje mi się, że na wykresie godzinowym nawet to już się zadziało na H jeden, muszę zejść na H cztery, tego nie widać. No tak, dokładnie. Testowane to było z drugiej strony, więc dalsza wyprzedaż funta do jena wydaje się być logicznym założeniem, przynajmniej w stronę sto pięćdziesiąt osiem, bo nie wiemy, czy przypadkiem tutaj podwójne dno nie zostanie realizowane, a do, do tego trochę za wcześnie, żeby sięgać aż tak daleko w przyszłość. Surowce. Ropa W T I. Wczoraj wzrosty, dzisiaj rozpoczynamy dalszą kontynuację tej samej, tego samego kierunku. Wszystko za sprawą siedemdziesiąt pięć dolarów za baryłkę. Ja wczoraj, właściwie w ostatnich kilku spotkaniach miałem wątpliwość, jak traktować ten poziom. No w tej chwili, kiedy cena rzeczywiście już mocno oddaliła się od tego obszaru, to nabiera ten niebieski obszar znaczenia raczej wsparciowego niż no, oporowym, już na pewno tego nie, nie nazwiemy. Więc ja kieruję swój wzrok w stronę zielonego obszaru, czyli osiemdziesięciu dwóch dolarów. Tragedii nie będzie, bo zostanie utrzymana, przynajmniej na razie jest utrzymana jeszcze tendencja niższych szczytów, niższych dołków na, przepraszam, na wykresie dziennym, tak, no bo tu z osiemdziesiąt dwa Na początku tego miesiąca było ostatni impuls spadkowy realizowany. Ropa Brent? No tutaj jasności jeszcze nie ma, bo wczoraj wyglądało to tak, jakby było chęć ściągania ceny do dołu, przynajmniej kiedy realizowaliśmy nasze spotkanie, bo cena była w dolnym zakresie, a nawet poniżej tej strefy ograniczonej osiemdziesiąt dolarów, osiemdziesiąt dwa i pół. W trakcie sesji to się zmieniło, więc osiemdziesiąt dwa i pół na chwilę obecną pozostaje najbliższym ograniczeniem. No ale też patrząc na to, co się dzieje na W T I, no to ja sięgnę do początku ostatniego swingu spadkowego, czyli osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć dolarów za baryłkę, no bo to z tego obszaru dokładnie w tym samym terminie, czy na początku tego miesiąca rozpoczęła się wyprzedaż tego surowca. Przypomnę, że mamy kanał spadkowy i było odbicie od dolnej linii, co daje mi możliwość nawet wskazania, że ten instrument może skierować się w stronę górnej linii. No, na razie takim optymistą, czy chyba pesymistą bardziej nie jestem, bo, bo to jest kwestia, jak spojrzymy, czy spojrzymy z perspektywy inwestora, czy spojrzymy z perspektywy cen na stacjach benzynowych. Przypomnę też, że mamy trochę przyspieszenia w ramach tego kanału spadkowego, więc ja przyciągam też niebieską linię, która, która jest bardziej agresywnie nachylona niż kanał spadkowy. Złoto. Wczoraj nie mamy jakichś nowych informacji, więc zostajemy w tej konwencji pomiędzy tysiąc siedemset sześćdziesiąt a tysiąc osiemset siedemdziesiąt z nastawieniem oczywiście wzrostowym. Są pewne sygnały słabości, jak na przykład spadkowe M A C D, więc zobaczymy, czy uda się ten kierunek utrzymać. Na razie co do tego wątpliwości ja nie mam, patrząc przynajmniej na wykres ceny. Oczywiście ktoś z Państwa może zwrócić mi uwagę, no dobra, ale wczoraj zatrzymaliśmy się na tym samym, w tym samym miejscu co trzynastego grudnia, więc tak, no można rozważyć formację podwójnego szczytu, ale przypomnę, ona wymaga tego, żeby został przełamany dołek rozdzielający ten szczyt i dopiero wtedy można dołączyć się do potencjalnych spadków wynikających z formacji M. Także tutaj jest daleko, bo to jest tysiąc siedemset siedemdziesiąt mniej więcej jako no, wsparcie wynikające z tej formacji. Srebro. Próbuję wyjść powyżej górnej linii kanału trendowego. Na razie się to nie udaje. Ja w liniach, korzystając z linii poziomych, mam przestrzeń wyznaczoną na dwadzieścia cztery sześćdziesiąt jako dolarów za uncję jako najbliższy możliwy opór. R S I bardzo wysoko, więc sięgam też w obszary związane właśnie z kolejnymi wsparciami. A T to jest dwadzieścia trzy trzydzieści, no i oczywiście dwadzieścia dwa dolary to jest ta przestrzeń, która powinna też nas tutaj interesować.
Krótki rzut okiem jeszcze na miedź, bo interesuje mnie, czy ten ruch korekcyjny, który ma dość mocno rozbudowaną strukturę wewnętrzną, czyli po odbiciu od osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt z ograniczeniem osiem tysięcy siedemset, no rzeczywiście będzie kierował się na południe. W niższych interwałach tam mamy potencjalnie formację M, mamy złamaną krótkoterminową zasadę z wykresu godzinowego wynikającą z utrzymania się wyższych szczytów. No i tak długo jak osiem trzysta sześćdziesiąt, osiem trzysta pięćdziesiąt będzie tutaj najbliższym możliwym oporem, który w tej chwili jest testowany, no to jeszcze na południe możemy spoglądać. Wyjście powyżej, no to znowu zmusi nas do tego, żeby skierować wzrok w stronę żółtej strefy. Gaz naturalny. Bardzo szeroki obszar konsolidacyjny, tam rozciągający się pomiędzy dziesięć dolarów a pięć trzydzieści. Dynamika ruchu ceny bardzo duża w tym obszarze. Ja tam rysowałem wcześniej R G R A. Ostatnie ruchy rynkowe no, nie dają też jasnej odpowiedzi, bo trochę mi brakuje tutaj szczytu na sześć pięćdziesiąt. Notowania są w tej chwili już dużo niżej, bo właśnie testują wspomniane przeze mnie dolne ograniczenie, w którym w ostatnich miesiącach ten instrument się poruszał, czyli pięć trzydzieści. Dotychczas trzy próby nieudane, jeżeli chodzi o przełamanie. Zobaczymy, czy bieżąca próba spadków poniżej pięć trzydzieści się uda. No, patrząc na wczorajsze zachowanie ceny, może być z tym mały problem, bo wczoraj właśnie mieliśmy taki układ trochę też podobny do podwójnego dna. Te podwójne szczyty, podwójne dna, nie wiem, w jakiś szczególny sposób ostatnio widzę, ale to jest chyba efekt też i tego spotkania edukacyjnego, które robiliśmy jakiś czas temu na temat formacji liniowych. Indeksy. DAX. No, nie za wiele tutaj też mogę wnieść, poza tymi poziomami, o których już mówiłem wczoraj, czyli odbicie od trzynaście osiemset to jest oczywiście pozytywny objaw dla posiadaczy długich pozycji. Negatywnym będzie wtedy, kiedy szczyt powstanie w okolicach czternaście tysięcy sto pięćdziesiąt, czyli tu, gdzie aktualnie cena mniej więcej przebywa. Jeżeli lokalnie tu powstanie szczyt, no to ponownie będzie możliwość rozpatrywania ataku na trzynaście osiemset. Myślę, że większa przecena na tym instrumencie dopiero po przełamaniu czerwonego wsparcia. W tej chwili no, ten scenariusz też co dotyczący jakichś wyższych poziomów też trzeba brać pod uwagę, ale to żółty opór czternaście sto pięćdziesiąt, czternaście dwieście musi zostać pokonany. Przypomnę, że na przypadku DAX-a mieliśmy bardzo silne i długie wzrosty w ostatnim czasie, a tym samym też no, niełatwo będzie interpretować tą falę, którą w tej chwili zaznaczam, czy ona jest impulsem w ramach nowego trendu i wtedy trzeba patrzeć na nowy szczyt, czy też jest to jakaś mocno rozbudowana korekta. Na razie rozbudowana jest w cenie, bo w czasie jeszcze nie za bardzo, tak, bo te wzrosty były dość agresywne.
Dobra, zobaczmy, co tam w Stanach. W Stanach też mała euforia, jeżeli tak można powiedzieć o jednodniowych wzrostach, bo mamy odbicie od jedenastu tysięcy ze świecą Doji. Ja chyba wspominałem o tym kształcie, potencjalnym jeszcze wtedy kształcie w dniu wczorajszym, czyli jeżeli weźmiemy białą świecę, krzyżyk i czarną obok siebie stojącą w takim układzie, no to jest oczywiście gwiazda poranna, która teoretycznie zapowiada wzrosty. Ja o tych wzrostach mogę trochę więcej powiedzieć dopiero kiedy notowania wyjdą znowu powyżej tysiąc pięćset punktów, bo to była ciekawa przestrzeń, która mogłaby się stać trampoliną dla ruchu w stronę, przepraszam, nie tysiąc pięćset, ale to bo mi się tu zasłoniło, jedenaście tysięcy pięćset, w stronę dwanaście tysięcy dwieście, no bo tam mieliśmy ostatnie szczyty. No więc co, uda mi się, czy nie uda mi się teraz przesunąć tego? Chyba się nie uda. Już moment, ja sobie to trochę poustawiam tak, żeby miał tu manewr ruchu, bo ta pomarańczowa strefa jako najbliższy opór powinna zostać na tym wykresie. Dow Jones był poniżej trzydzieści trzy tysiące dwieście, więc podaż zmarnowała okazję na to, żeby podążać ruchami, które pojawiły się na początku czerwca i pod koniec sierpnia, czyli gwałtownej przeceny w stronę trzydzieści jeden tysięcy punktów. Duże wzrosty w dniu wczorajszym taki scenariusz oddalają, żeby nie powiedzieć, że negują. Problem oczywiście cały czas jest, bo mamy przełamaną linię trendu. No i pytanie, czy wczorajsze, wczorajsze, ostatnie spadki to nie jest próba potraktowania tej niebieskiej ukośnej linii jako tak zwanej wewnętrznej linii trendu, ale zagwozdkę ogólnie mam. Z prostej przyczyny, bo mamy nowy dołek, to jest właśnie te spadki z połowy tego miesiąca. Teraz te wzrosty wychodzą powyżej ważnego oporu, czyli trzydzieści trzy tysiące dwieście. No i pytanie, co z tym fantem zrobić. No strukturalnie, no ja na razie będę podchodził do tych dwóch dwudniowych wzrostów jako korekta, więc jeżeli cena spadnie poniżej trzydzieści trzy tysiące dwieście, no to oczywiście wrócimy do koncepcji spadków, a na razie czy to warianty wzrostowe, czy spadkowe, ja sobie ograniczę do trzydzieści trzy tysiące dwieście. No, niestety łatwo, nie zawsze łatwo jest analizować wykresy, w tym przypadku trzeba po prostu cierpliwie czekać, aż się rynek zdeklaruje. Wczorajsza szansa zmarnowana, a to utrudnia analizę. Za to na przypadku S and P pięćset no jest trochę łatwiej, bo notowania z ostatnich dwóch dni podeszły pod przełamane wsparcie trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Ja to powiększę, a tym samym też no, rośnie, może się rosnąć presja na to, żeby cena jednak skierowała się w stronę trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Przypomnę, że mamy kanał spadkowy, więc ruch nawet poniżej trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt czy poniżej trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt powinien być brany pod uwagę na tym instrumencie. Ciekawa sytuacja jest na wig dwadzieścia. Po przetestowaniu od góry formacji trójkąta, notowania drugi dzień z rzędu, wczoraj dwa dni był drugim dniem, kiedy rosły, dzisiaj sytuacja jest podobna, bo mamy nowy wyższy punkt odniesienia.
Więc wynika z tego, że powinniśmy skierować swój wzrok w stronę tysiąc osiemset sześćdziesiąt. No i ja innej opcji na razie nie biorę pod uwagę, przynajmniej tak długo jak cena jest powyżej tysiąc siedemset sześćdziesiąt, czyli tej niebieskiej strefy. No to ten scenariusz wzrostowy wydaje się być najbardziej prawdopodobny. Zwracam uwagę, że ostatnia korekta, czyli trójkąt, jest dość krótki w cenie. W czasie jest wydłużony, ale krótki w cenie, więc trzeba się też spodziewać rosnącej presji na to, żeby pojawiła się jakaś większa korekta wyliczona w skali pionowej. Na razie na to przyzwolenia nie ma, choć M A C D podąża na południe, pomimo że mamy nowe, kolejne wyższe punkty odniesienia. No zobaczymy, czy kolejne białe świece się pojawią. Jeżeli tak, to i słupki M A C D będą musiały też rosnąć, więc ta dywergencja zostanie w jakiś sposób zniwelowana. W tej chwili jesteśmy tak na granicy, bo przypomnę, że jednym z sygnałów generowanych przez M A C D to jest przecięcie się linii sygnalnej z, ze swoją średnią. W tym przypadku tutaj linią sygnalną są słupki histogramu, no i bieżący słupek jest bardzo blisko średniej kroczącej. To jest ta przerywana czerwona linia. To jest jeden z sygnałów, który warto brać zawsze pod uwagę, analizując wykres przy użyciu tego narzędzia. Także na WIG dwadzieścia no, wygląda to pozytywnie, no bo inaczej ja nie mam za bardzo wyboru, żeby traktować to w innych kategoriach właśnie niż sukces byków, który może sięgnąć poziomu tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Spoglądam na czatach, nie widzę tu jakichś innych nowych sugestii co do instrumentów. Ja przypomnę, że jutro nie jestem dostępny, więc widzimy się we wtorek i do Sylwestra jestem jak najbardziej w pracy, przynajmniej na chwilę obecną, więc się nic nie zmieni. Widzimy się jak zwykle o godzinie dziesiątej. Z mojej strony to tyle. Ja serdecznie dziękuję i do usłyszenia.